Witajcie na kanale Sportowe Testy.
Zegarek do testów otrzymaliśmy od Sportivo kropka p l, autoryzowanego partnera i oficjalnego dystrybutora marki Garmin w Polsce. Mamy dla Was specjalny rabat od Sportivo. Szczegóły znajdziecie w komentarzu pod filmem.
Garmin Venu cztery to kontynuacja najbardziej smartwatchowej serii Garmina. Seria ta stara się zainteresować klientów, którzy cenią sobie funkcjonalność, wygodę i jednocześnie duże wsparcie dla aktywnego stylu życia. W przeszłości seria ta wyróżniała się przede wszystkim AMOLEDowym ekranem i wbudowanym głośnikiem. Czy nowa generacja zaprezentowana we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku przyniesie na tyle dużo istotnych zmian, by rozważyć zakup lub wymianę na nowszy model? Sprawdźmy to razem. Zachęcamy Was do subskrypcji naszego kanału. Tylko sześć procent oglądających nas subskrybuje, a to pomaga rozwijać nam kanał. Venu cztery dostępny jest w dwóch rozmiarach, czterdzieści jeden i czterdzieści pięć milimetrów, co pozwala dopasować go do różnych nadgarstków i preferencji estetycznych. Wersje te różnią się jeszcze rozmiarem ekranu oraz czasem pracy na baterii. Wersja czterdzieści pięć milimetrów, którą testuję, prezentuje się elegancko dzięki połączeniu stalowej ramki z silikonowym paskiem, a jednocześnie zachowuje sportowy charakter. Właśnie to połączenie dwóch światów powoduje, że model ten może konkurować z wieloma smartwatchami na rynku. Jego konstrukcja łączy stal nierdzewną z lekkim, wytrzymałym polimerem wzmocnionym włóknem szklanym, co zapewnia trwałość i komfort noszenia zarówno podczas treningu, jak i na co dzień. Wersja większa ma dwanaście milimetrów grubości i waży pięćdziesiąt sześć gramów z dołączonym paskiem. Silikonowy pasek jest miękki, dobrze dopasowuje się do nadgarstka i dostępny jest w kilku wariantach kolorystycznych, od klasycznej czerni po subtelne odcienie beżu i różu. Ekran AMOLEDowy zastosowany w Venu cztery to jeden z jego najmocniejszych atutów. Dzięki rozdzielczości czterysta pięćdziesiąt cztery na czterysta pięćdziesiąt cztery piksele wyświetlacz jest wyraźny i doskonale czytelny nawet w pełnym słońcu. Obsługuje tryb Always on Display, co pozwala na stałe wyświetlanie godziny i innych informacji bez konieczności podnoszenia nadgarstka. Wersja czterdziestopięciomilimetrowa oferuje ekran o przekątnej jeden i cztery dziesiąte cala, natomiast model czterdzieści jeden milimetrów ma nieco mniejszy wyświetlacz jeden i dwie dziesiąte cala. Ceny na dzień premiery to dwa tysiące trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych, zarówno za większy, jak i mniejszy model. Porównując Venu cztery do Venu trzy, na pierwszy rzut oka widać różnice wizualne. Przede wszystkim zastosowane materiały obudowy zegarka. W nowym modelu w większym stopniu zastosowano stal nierdzewną, która robi dobre wrażenie. Zegarek wygląda na twardszy i wizualnie prezentuje się wyjątkowo estetycznie. Poprzednik był głównie z tworzywa, z wyjątkiem stalowej ramki. Kolejna różnica to latarka. Venu cztery ją posiada w górnej części obudowy. Jest bardzo kompaktowa, fajnie spasowana i nie rzucająca się w oczy.
Trzecia rzecz to przyciski. W poprzedniej wersji były trzy, w nowej dwa. Co zabawne, w wersji Venu dwa również były dwa przyciski. Pozostałe różnice to przede wszystkim lepszy odbiornik G P S. Nowy model obsługuje podwójną częstotliwość oraz dodatkowo chińskie oraz japońskie systemy satelitarne Beidou i Q Z S S. Modele te różnią się również czasem pracy na baterii. Nowy model wytrzyma dwanaście dni. Mniej o dwa dni od starszego, głównie przez jaśniejszy ekran. Ostatnia różnica to możliwość odczytania danych głosowo i możliwość wydawania komend głosowych, których brakowało w wersji trzeciej. Garmin Venu cztery to nie tylko zegarek sportowy, to także pełnoprawny asystent codziennej komunikacji. Dzięki wbudowanemu mikrofonowi i głośnikowi użytkownik może prowadzić rozmowy telefoniczne bezpośrednio z poziomu nadgarstka, o ile zegarek jest połączony ze smartfonem, to znaczy nie posiada własnego eSIM. Jakość połączeń jest dobra, choć dla dobrej słyszalności zawsze zegarek przybliżałem do ust i ucha w czasie rozmowy. Bez tego jest minimalnie za cicho. Z poziomu zegarka można również odczytywać wiadomości S M S, a w przypadku urządzeń z systemem Android odpowiadać na nie szablonami lub z poziomu klawiatury. Szablony możemy wcześniej zdefiniować z aplikacji. Użytkownicy Androida mogą również cieszyć się z odczytywania M M S-ów z poziomu zegarka. Model ten nie ma wbudowanych map, przez co jego funkcje nawigacyjne są mniej rozbudowane. Jednak nie zerowe. Możemy zapisywać lokalizację, nawigować do konkretnego punktu, odnajdywać drogę do domu. Możemy też korzystać z kursów. Wszystko to jednak jest widoczne jako ślad na czarnym tle bez mapy. Jest jednak możliwość korzystania z map zewnętrznych dostawców. Sprawdziliśmy mapy od Komoot. W aplikacji możemy wytyczyć ślad i przesłać go do zegarka. Stamtąd uruchamiamy jako aktywność i mamy wskazówki, ślad i kierunek wyświetlany na mapie. Jednak nie działa to super płynnie. Podczas naszych testów zdarzały się przycinki, opóźnienia w reakcji czy zawieszenia. Rozwiązanie raczej dla wytrwałych. Garmin imponuje nie tylko funkcjonalnością, ale też wydajnością energetyczną. Producent deklaruje do dwunastu dni pracy w trybie zegarka, co oznacza, że urządzenie może działać przez niemal dwa tygodnie bez konieczności ładowania. Nawet przy codziennym monitorowaniu aktywności snu i zdrowia. To wynik, który wyróżnia Venu na tle wielu konkurencyjnych smartwatchy z ekranem AMOLED, znanych z większego apetytu na energię. W praktyce oznacza to, że przy codziennym dość aktywnym użytkowaniu schodzi około dziesięć procent baterii. Przy czterdziestominutowej aktywności G P S ubywa trzy procent baterii. Po tygodniu używania zegarka, gdzie wykonałem półtorej godziny biegów z G P S oraz półtorej godziny ćwiczeń na siłowni, ubyło sześćdziesiąt pięć procent baterii, więc szacunki producenta wydają się realne. Jak każdy Garmin posiada dedykowany tryb siłowy, jednakże w tym modelu jest on trochę inaczej zaprojektowany. Zupełnie inaczej wprowadza się do niego korekty liczby powtórzeń czy podnoszonego obciążenia. Warto pamiętać, że Garmin nie tylko zlicza liczbę powtórzeń, ale i stara się rozpoznawać wykonywane przez nas ćwiczenia, które możemy podejrzeć w aplikacji. Jeżeli chodzi o liczenie, to wychodzi mu to całkiem poprawnie, natomiast rozpoznawanie ćwiczeń już nieco gorzej. Warto wiedzieć, że można te rozpoznane ćwiczenia zmodyfikować w aplikacji po treningu, jeżeli komuś na tym zależy.
W celu weryfikacji dokładności G P S zegarek sprawdziliśmy w terenie. W czasie biegu prawidłowo wskazywał tempo, szybko reagował na przyspieszenia i zwolnienia, zwłaszcza w czasie testów interwałowych. Ślad na mapie tylko to potwierdza. Zakręty pokonywał bardzo dokładnie, czy to w lesie, czy w wysokiej zabudowie. Nie odnotował praktycznie żadnych większych odchyleń, wszystko oscylowało w okolicach dwóch do trzech metrów. Dokładność G P S jest na świetnym poziomie. Na testowej trasie uzyskał dwa i jedną dziesiątą metra średniego odchylenia od prawdziwej trasy biegu. Zegarek sprawdziliśmy pod kątem dokładności pomiaru tętna, porównując go do pomiaru z pasa napiersiowego. W obu przeprowadzonych testach zegarek spisał się świetnie poza jednym fragmentem biegu. Tester pierwszy testował zegarek na zewnątrz w już dość zimnych warunkach, czyli około pięciu stopni Celsjusza. I tu zegarek potrzebował około siedmiu minut, aby pomiary ustabilizować, aby ciało się odpowiednio nagrzało. U drugiego testera ten efekt nie wystąpił, mimo że też był przeprowadzony w podobnych warunkach. W związku z tym w testach jednostajnych osiągnął dokładność do dwóch uderzeń tętna sześćdziesiąt procent u testera pierwszego i aż dziewięćdziesiąt pięć procent u drugiego. W biegach interwałowych w obu przypadkach zdał egzamin. Wszędzie dobijał do górnych wartości, notując jedynie pewne opóźnienie, co jest normalne. W pierwszym biegu uzyskał wynik sześćdziesiąt dziewięć procent, a w drugim dziewięćdziesiąt dwa procent. Warto wziąć pod uwagę te wyniki, jeżeli ćwiczymy na zewnątrz w niskich temperaturach. Aby temu zapobiec, warto założyć zegarek wcześniej w ciepłym miejscu i dobrze się rozgrzać, zwłaszcza ramiona przed rozpoczęciem biegu. Urządzenie monitoruje kluczowe parametry organizmu, takie jak tętno, poziom stresu, jakość snu, saturację krwi oraz poziom energii dzięki funkcji Body Battery. Wszystko jest rozbudowane jak cały ekosystem Garmina. Możemy łatwo monitorować te parametry w codziennych raportach porannych i wieczornych. Nie mam tu na myśli programów biegowych, które również możemy tworzyć lub zgrywać w aplikacji i bardzo fajnie nas prowadzą przez trening. Chodzi mi tutaj o treningi gimnastyczno-siłowe, jak wzmocnij plecy, improve flexibility czy powrót do podstaw. Są to zestawy ćwiczeń, które prowadzą nas za rękę, odliczają czas oraz pokazują czytelne animacje o tym, jak dane ćwiczenie wykonać. Nowością jest możliwość głosowego odczytywania informacji z tarczy zegarka. Albo samą datę i godzinę, albo wszystkie dane z tarczy. To nowość, która zwiększa dostępność i wygodę. Szczególnie dla osób aktywnych, które nie zawsze mogą spojrzeć na ekran lub osób niedowidzących. Po ustawieniu tej opcji włącza się ją na aktywnym ekranie dolnym przyciskiem.
Jest dziewiętnasta osiem. Dziś jest sobota, pierwszego listopada.
W tym modelu Garmin zaoferował inny model ustawień timera. Jednym kliknięciem możemy ustawić dowolną wartość minut. Dodatkowo możemy doprecyzować wartość, przesuwając palec po okręgu lub w górę i w dół. Nie widziałem bardziej ergonomicznego rozwiązania i uważam, że to powinno trafić do pozostałych modeli marki. Venu ma trochę inną logikę obsługi, ale podoba mi się ona. Na przykład górna belka ze skrótami zamiast słynnej karuzeli skrótów w innych modelach marki. Może być zarówno elegancki, jak i sportowy, dla kobiet, jak i dla mężczyzn, w zależności od zastosowanego paska.
Jak w każdym Garminie, ułatwia życie i dobrze, że jest. Szkoda tylko, że portfel jest pusty. Przydatna, mocna i praktycznie z zewnątrz niezauważalna. Dobrze działający dotyk, nawet gdy jest lekko mokry, jest niezbędny do pełnej obsługi zegarka, więc jest to istotne. W czasie biegu mankiet kurtki może mimowolnie wzbudzać ekran, ale na szczęście jest opcja jego blokady podczas aktywności i sprawdza się to dobrze. Mały przycisk dolny, mało wystaje, ciężko trafić, minimalny skok, choć przez to jest on dobrze chroniony. Brak możliwości obsługi w pełni zegarka przyciskami. Konieczny jest dotyk, który pod kurtką w czasie biegu lub na basenie może płatać figle. Brak map wgranych seryjnie. Zawsze można szukać zamienników i dobrze, że są, ale aplikacje fabryczne zazwyczaj działają sprawniej. Garmin Venu cztery to ciekawa propozycja i naszym zdaniem udana kontynuacja serii. Zmiany takie jak poprawa G P S i latarka to dość istotne z punktu widzenia użytkownika w porównaniu do poprzedniej wersji. Wizualnie dzięki wykorzystaniu stali zeszlachetniał i wygląda bardziej elegancko. W dodatku cena jest niewiele wyższa od poprzednika, co może wpłynąć na spore zainteresowanie wśród klientów. A wy co sądzicie o tym modelu? Dajcie znać w komentarzach.